Tu się łoszcza głowica dolnego <clears throat> do kombajnu. Będziemy dechy puszczać. Będziemy kombajnować dechy. Dechy trzydziestki. Kolejna aranżacja. trzydzieści dwa, trzydzieści wyjdzie po kombajnowaniu. A teraz do głębi obejrzeć przyłoszczy. Nalało im się kąpać, idziemy obejrzeć, co one robią. A, turaja! A turaja, bo asy się kąpią. O, piramida Majerowa. Co, boicie się? <laughs> Taki głupi. Za nisko mają to teraz. <laughs> Co, nie ma. Na dwór wszystko tu się wychlapie. A te też by chciała, to... A to nie działa. To jest ta, co doleciała. Piękna samiczka. To moja najlepsza w tym roku. dziewięćdziesiątka.